Ale proszę pana, nie zapłacił pan.
Chuj mnie obchodzi, kto nie zapłacił za tego kuciaka, babo.
Ale proszę się uspokoić.
Gdzie są kurwa moje trzy sosy czosnkowe, babo? Daruję ci życie, babo, bo się śpieszę do pracy. Fuck off, get lost. O chuj, latające stoły. No to chuj. Czyli fajrant. Ja pierdolę, ale nudy.
Przepraszam, że dzwonię o 5 minut za późno, ale trudno łapie się słuchawkę, posiadając złamaną każdą kość w ciele. Więc na zegarku wybiła północ, co oznacza, że zaczynasz pracę zanim ją wiec zaczniesz. Chcę, abyś wiedział, że animatroniki w nocy SA w trybie czuwania, ale przede wszystkim wytłumaczę ci zasady panujące u nas w firmie. No więc wygląda to tak.
Chuj, jeść mi się chce. O kurwa, tu był jeszcze kurczak. Ale na razie ważniejsze jest to, że muszę coś opierdolić. Ty chuju żółty, to jest szama dla pracowników. Żegnaj się z życiem, cipo. Błagam szósta, błagam szósta, błagam szósta, błagam szósta.
Ja spierdałam. Pierdolę tą robotę.